Zawsze staramy się odpowiadać też jakby na oczekiwania naszej publiczności. W tym roku także tak się zadziało. Myślę, że to są artyści, którzy są i bardzo popularni, i oczekiwani w Ostrowie. Dzisiaj Dawid Kwiatkowski to gwiazda mocno wyczekiwana przez młody Ostrów, młodą publiczność i bardzo się cieszę, że także dla nich możemy taki muzyczny prezent stworzyć. Bardzo się cieszę, że ta ekologiczna, zielona akcja, kwiaty za graty, plastikowe, elektrosprzęty, wszystko, co bardzo mocno zaśmieca nasze domy, nasze ogrody, nasze posesje i nasze miasto, tak wspaniale wpisała się w tradycję majostaszków i że cieszy się z roku na rok coraz większą popularnością. Mieszkańcy, mam wrażenie, do zobaczenia w przyszłym roku. Tak jest. Na kolejnej akcji. No właśnie, tak to się dzieje. Mieszkańcy od maja do maja gromadzą te przysłowiowe graty po to, żeby na majostaszki przyjść i otrzymać w zamian przepiękne zielone rośliny.
Dzień dobry. Chcemy zapytać, jak się podoba Państwu akcja Drzewka za butelki?
Od ilu? Od 7 lat już mam 18 tui.
Dzięki tej akcji?
Tak, wsadzone koło przed dom co roku, teraz no, różne.
Co podoba się? Strzał w dziesiątkę.
Oczywiście, to powinno być, bo po prostu nie rozrzucane są nigdzie butelki plastikowe, także to jest dobra akcja.
Co Pani sądzi o akcji Finance? Ciekawa, dobra?
No, uczestniczymy od wielu, wielu lat, także jesteśmy bardzo zadowoleni, zawsze czekamy <laughs> z utęsknieniem na tą.
I co, będą zdobić ogród?
Będą wszystko, właśnie dzisiaj oglądałyśmy w ogrodzie, jak wszystko ładnie kwitnie i teraz mamy coś nowego w tym roku.
Chcemy zapytać, jak się podoba akcja?
Bardzo fajna. Śmieci zbieramy, baterie zbieramy, także fajnie, że można potem gdzieś je oddać i jeszcze za to coś zielonego dostać. Świetnie.
Już jest pomysł, gdzie będzie roślina wsadzona?
Tak, oczywiście. Lawenda w ogródku, tuja tak samo, bo akurat nam się choinka jedna zmarnowała. Idealne miejsce.
A może właśnie ktoś taki jak ty będzie obok i cały ze mnie zmyje wstyd. I w drugą pójdę stronę, I będziesz mieć podobne do mnie dni. Chociaż wątpię, chcę uwierzyć, że istnieje właśnie ktoś taki jak.